Dobry wieczór. W związku z brakiem dostępu przez Państwa do transmisji czy retransmisji naszych trzech połączonych Komisji Rady Miejskiej postaram się Państwu zrecenzować. Postaram się, to dobre słowo, zrecenzować Państwu przebieg dzisiejszego posiedzenia. Pozwolę sobie najpierw odczytać porządek obrad. Przepraszam, że będę patrzał w bok, ale na monitorze mam wyświetlony plan. Porządek, przepraszam. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia komisji, stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. Podpunkt pierwszy. Przyjęcie programu współpracy gminy Kargowa z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2022. Podpunkt drugi. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego części terenów w obrębie geodezyjnym Obra Dolna i Stary Jaromierz. Podpunkt trzeci. Wyrażenie zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży nieruchomości stanowiącej lokal mieszkalny zbywany na rzecz najemcy w trybie bezprzetargowym. Punkt czwarty. Określenie wysokości stawek podatku od środków transportu na terenie gminy Kargowa. Punkt piąty. Ustalenie wysokości stawek od nieruchomości na terenie gminy Kargowa. Później były jeszcze dodane dwa punkty. Jeden z nich to w sprawie określenia szczegółowych zasad, sposobu, i trybu udzielania ulg w spłacie należności pieniężnych mających charakter cywilny przypadających gminie Kargowa lub jej jednostkom organizacyjnym. I podpunkt ostatni w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy na rok 2021. Punkt czwarty, sprawy różne i punkt piąty, zamknięcie połączonej komisji. Szanowni Państwo, na początku był podjęty temat, troszkę zmieniliśmy porządek, bo były sprawy różne poniekąd na początku. Na wniosek pana dyrektora, żeby nie zatrzymywać ich niepotrzebnie do końca naszego posiedzenia i podjęliśmy rozmowę na temat sytuacji w szkole, tak? Tego obecnego remontu i też tam późniejszych tematów, późniejszych etapów pracy.
Wywiązała się troszkę burzliwa dyskusja momentami, było parę tam niejasności. Pan dyrektor zapewnia, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, mimo moich uwag. Ja moje uwagi pozwolę sobie, znaczy uwagi może do sytuacji to jedno, ale potem zostałem wywołany do tapety. Zabezpieczenie sytuacji takiej, że niby miejsce budowy, tak, miejsce tego bałaganu było oddzielone w pełni i tak dalej, i tak dalej. Troszkę się nie zgadzałem, bo byłem tam na miejscu i można powiedzieć, zabezpieczano to wszystko już po fakcie, tak? Potem jak już kurz się wydał, że jak się wyrażę, mleko się wylało, zaczęto zabezpieczać. Dokładniej, może tak, bo wcześniej były jakieś zabezpieczenia, ale niezbyt dokładne, można było to zrobić troszkę dokładniej. I temat prac popołudniami. No niestety nie jest to możliwe w związku z tym, że pracownicy nie chcą takiej pracy wykonywać popołudniami, ani też wieczorami. Nie zgodzili się rzekomo, by przyjść na ten etap, a to nie było zawarte w umowie, w związku z tym nie możemy tego egzekwować. A mamy troszkę sytuację patową, bo musimy się wywiązać z tym do końca roku, żeby otworzyć ten klub Malucha, bo inaczej będziemy musieli oddać sporą część gotówki, a tego nie chcemy. No i tak po prawdzie tam po burzliwej dyskusji, mimo tam jakiś próbowałem gdzieś tam nawiązać też do tego, że może w przyszłości chociaż będzie to bardziej egzekwowane, tym bardziej, że żeby nie było sytuacji takiej, że żłobek będzie na dole, a my u góry będziemy prowadzić remont, no bo to już będzie w ogóle, no nie mam pojęcia, co to będzie, no bo to jak czegoś takiego się dopuścimy, to ja już nie mam pytań. Bynajmniej będziemy się temu przyglądać. Był też temat poruszony w tej sytuacji, bo do mnie pani jedna dzwoniła w sprawie takiej, że tam auta cofają podczas długich przerw, że to niebezpieczne i tak dalej, i tak dalej. Zgodzę się w 100%. Nadmieniłem to, aby ktoś się nad tym pochylił, niech ktoś tego pilnuje, a nie, że w momencie długiej przerwy, gdzie tych dzieci jest naprawdę dużo na placu i to są naprawdę niektóre małe, małe szkraby, że tak się wyrażę, bo tam kilkuletnie, cofa bus. No niby tam osoba to zabezpieczała, ale wiecie Państwo, jak to jest z dziećmi, to jest moment. I firma mogłaby jednak wstrzymywać tego typu manewry, no to jest 20 minut ta przerwa trwa, no można poczekać, prawda? No to już 20 minut. Jest żadno. Miejmy nadzieję, że teraz będzie na to zwracana uwaga. Też zaznaczyłem, że, bo pan dyrektor podkreślał, że to jest plac budowy i tak dalej, i tak dalej. Zaznaczyłem bardzo jedną istotną, mi się wydaje, rzecz, że po pierwsze to nie jest plac budowy. Ja dzieci nie odwożę na plac budowy, tylko odwożę do szkoły przede wszystkim. I tam ma być nie, jak to zostało sformułowane, w miarę możliwości najlepsza, zostało wszystko najlepiej zaplanowane, najlepiej zabezpieczone.
To nie ma być w miarę możliwości. Ma być na 100%. Ja zostawiam dzieci pod opieką, też swoje, też rozumiem też innych rodziców. I nie chcę, aby one miały tego typu niedogodności, a tym bardziej ryzyko, że jeszcze nie daj Bóg ktoś by ich rozjechał. Miejmy nadzieję, że tego typu już sytuacji już nie będzie. Pan dyrektor to nam zapewnił, z czego się cieszę i na pewno będę się temu przyglądał bardzo skrupulatnie. Później przeszliśmy już do tematów, jakie były w porządku obrad. Podpunkt 5. Przyjęcie programu współpracy gminy Kargowa z organizacjami pozarządowymi. Jest to jeden z punktów, że tak się wyrażę, on jest uchwalany co roku, jak dobrze pamiętam. To jest po prostu, można powiedzieć, formalność, tak, z naszej strony. No, trzeba to uchwalić, nie trzeba było tego nawet wyjaśniać, każdy wiedział, o co w tym chodzi. Dlatego tu nie było najmniejszych wątpliwości, wszyscy podjęliśmy jednogłośnie decyzję. Podpunktem kolejnym był miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Drodzy Państwo, to nie chodzi o żadne tam utrudnienia komuś, jakimś rolnikom, jak to tam różnie może być odbierane. Tu akurat chodzi tylko i wyłącznie o to, że cały czas trwają prace nad tym, aby zacząć wydobywać ten gaz, którego mamy tu bardzo, bardzo duże złoża. Jak to my się śmiemy, jeszcze tak dalej pójdzie, to będziemy w turbanach chodzić. <laughs> To oczywiście żart, ale mają być z tego dość spore jakieś profity dla naszej gminy. Chwała za to. Kiedy to nastąpi, nie wiemy. Pan burmistrz nam powiedział, że miało to być niby na przełomie 5 lat, a było to mówione 5 lat temu. Także nie wiadomo, kiedy to ostatecznie dojdzie do skutku. Aczkolwiek musieliśmy to uchwalić, aby pomóc im, żeby tam lasy powyłączać, żeby tam ta cała praca, infrastruktura mogłaby się rozwijać w tym momencie i mogliby rozpocząć prace wydobywcze. Kiedy to nastąpi? Jesteśmy trzeci w kolejce. Podpunkt trzeci. Wyrażenie zgody na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży nieruchomości. Jest to także poniekąd standardowa procedura, jak jeden z mieszkańców zamieszkujący już długo jakiś tam lokal nasz tak zwany, w cudzysłowie, komunalny, przepraszam, dobra komisowa. I tu mamy z reguły standardowo przyznajemy te 70%, aczkolwiek jeżeli ktoś się do nas zwróci, jakoś nam to uzasadni, udokumentuje, to staramy się też przychylać do wyższych stawek, możemy chyba maksymalnie, nie chcę Państwu skłamać, ale chyba 99%. Ja osobiście tutaj oscylowałem po przeczytaniu tego uzasadnienia i znając troszkę sytuację, ja tutaj wnioskowałem o bonifikatę w wysokości 90%, gdzie nie było to odebrane zbyt pozytywnie, popierając to, że ci ludzie, którzy kupili z bonifikatą 70%, poczują się urażeni.
Sam kiedyś skorzystałem za czasów jeszcze lata temu, jak byłem dużo młodszy, z bonifikaty w wysokości 70% i nie widzę tutaj jakiegoś powodu, abym ja się czuł urażony, że ktoś dostał więcej zniżki. No, mi nie przybędzie z tego tytułu, mi nie ubędzie, to dlaczego miałbym tak na to patrzeć? I chciałem pomóc, tym bardziej też pani skarbnik zaznaczyła, że nam tych parę, to chyba parędziesiąt tysięcy różnicy będzie, tak? No bo całość została wyceniona chyba 130, około 140 tysięcy złotych, czyli 90%, no każde 10% to jest te około 14 tysięcy, tak? No i tu się rozchodziło o te 20% więcej, czyli o 28 tysięcy. No dla gminy to jest, no jest wiadomo jakiś pieniądz, ale nie jest to Bóg wie jaki dla gminy, a dla takiego mieszkańca 28 tysięcy, no to już jednak sporo i dlatego chciałbym się przychylić ku temu. No nie zostało to odebrane pozytywnie, ale radni zgodzili się niemalże jednogłośnie, z moim wyjątkiem oczywiście, i z wyjątkiem tych radnych, których nie było oczywiście, na 80% bonifikatę, co będzie też uchwalane na następnej sesji. Z mojej strony zrobiłem co mogłem, aby walczyć 90%, bo trzeba sobie pomagać. I to tyle. Na tym to stanął ten punkt. Później był punkt określenia wysokości stawek podatku od środków transportu. To było zaargumentowane przez panią urzędnik, nie będę mówił z imienia nazwiska, bo zaraz zostanę oskarżony o RODO, ale panią urzędnik zajmującą się tym, że jest to 5%, czyli 3 tam z hakiem procenta jest ta, jak to się nazywa? Inflacja, o, tego słowa mi brakowało. Jest inflacja na ten moment, jak zostało określane, no i plus te zaległe z poprzednich lat, które gdzieś tam były zaniedbania i chcemy to wyrównywać, ale nie na raz, tylko stopniowo, czyli łącznie o jakieś 5% będą zwyżki od podatków. Tak samo jest punkt piąty, to chodzi o nieruchomości, jest ten sam powód tego. No, szanowni Państwo, chcemy uniknąć sytuacji takiej, że jak było to lata temu, za poprzedniego jeszcze burmistrza, że przyszedł i nagle o 100% podniósł nam podatki, no ale był zmuszony, bo przez lata tego nie robiono, tak? No, a ta inflacja, co najmniej ta inflacja musi być, no bo później ktoś nas z tego też rozlicza, no gmina też musi jakoś się toczyć. Staramy się to robić w miarę możliwości jak najdelikatniej. No i punkty nowe, jakie doszły, to właśnie to już je wyczytywałem w sprawie określenia szczegółowych zasad sposobu i trybu udzielania ulg. Jest to wątek tego typu, że można składać, jeżeli mamy jakieś problemy tam z działalnością, z różnymi sytuacjami, możemy składać wnioski o umorzenia nam podatków, o rozłożenie na raty, o zmniejszenie kwot i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie dokument, który ma to wszystko regulować, a że wygasł w tym roku, w czerwcu wygasła ważność poprzedniej wersji, musieliśmy to po prostu odnowić i tutaj nikt z nas żadnych zmian nie wnosił. Po prostu zostało to uchwalone raz jeszcze i mamy na nowo ważny dokument. Podpunkt ostatni z porządku obrad. To jest zmiany w uchwale budżetowej. To akurat drobnostka, bo pani skarbnik sama się przyznała, że tam popełniła błąd gdzieś tam, bo musi tam, gdzie są wydatki i tam, gdzie są przychody, muszą się sumy zgadzać. I po prostu po stronie, już to nie chcę skłamać, chyba przychodów było ok, ale wydatków o złotówkę za mało i trzeba było po prostu ten drobny błąd skorygować. I to było na tyle, jeśli chodzi o porządek, jeśli chodzi o uchwały. Później już był tylko temat tak zwane sprawy różne. To zawsze dzieje najciekawiej. Było tam parę spraw poruszonych przez radnych. Co tam było, żeby Państwa nie wprowadzić błąd takiego? Staram się to robić na bieżąco, ale nie wszystko mogę pamiętać. Jeżeli czegoś nie zapamiętam, to przepraszam z góry szanownych radnych. Był na pewno temat poruszony przez panią radną z Wojnowa odnośnie tego parku, bo tam jest troszkę sytuacja, że tam się te drzewa lecą, no jeszcze może się komuś krzywda stać, żeby to uporządkować, uregulować, dosadzić i tak dalej. Miejmy nadzieję, że to będzie rozpatrzone pozytywnie. Ja jak najbardziej się do tego przychylam. Był temat Przepraszam. Był temat poruszony przez radnego ze Smolna w sprawie problemów z wodą, że tam już leje się czarna. Znajomy nam temat, nie? Niby miało być tam płukanie, ma być tam wszystko uregulowane, sprawdzają, w czym tkwi problem. Miejmy nadzieję, że będzie rozwiązany czym prędzej. Jeżeli nie, to pan burmistrz powiedział, że to trzeba będzie się powiedzieć nad wymianą złóż. Zobaczymy, co też będzie, czy się da to rozwiązać ten temat. Miejmy nadzieję, że tak, bo nikomu nie życzymy tego, co było u nas. I był temat poruszony w sprawie... Aha, dlaczego nie ma oznakowania przy tych przejściach namalowanych wokół placu ratuszowego, gdzie pozwoliłem sobie wtrącić, że te przejścia na przykład na wysokości restauracji, też nie będę mówił jakiej, no bo wiadomo, restauracji tutaj przy tej drodze jednokierunkowej przy ratuszu, przy wjeździe, wyjeździe na parking, że te przejście jest chyba nie do końca zgodne z prawem, bo tam wjeżdżając, jak tam wejdzie ktoś na pasy, to my stajemy w połowie drogi i jest problem, co mi zgłaszał jeden z mieszkańców, za co mu dziękuję. I zostało to, oczywiście pan burmistrz także stwierdził, że to dlatego jeszcze tych znaków nie ma, bo ta zmiana organizacji ruchu dopiero miałaby nastąpić, ale tego typu przejścia raczej nie będą możliwe, choćby z tego względu, że to chyba raczej przepisy na to nie pozwolą. Ale Tu się akurat zgodzę z panem burmistrzem w 100%, że lepsze było nie robić w ogóle tych przejść, niech każdy przechodzi gdzie uważa, bo jak przejść nie ma, to przechodzimy w miarę najszybszym możliwym przejściem. A jak są przejścia, a przejdziemy nie na przejściu, to możemy wyłapać mandat. Dlatego tu się zgodzę. Lepiej, żeby tych przejść nie było. Niech każdy się rozejrzy 10 razy w lewo, w prawo. Niech przechodzi swobodnie w miarę najszybszym sposobem, a nie koniecznie na przejściach, które jak widać kolidują nam troszkę. I co tu jeszcze było takiego poruszonego? Był temat poruszony w domu seniora, że rzekomo tam ta salka do ćwiczeń jest kompletnie nieużytkowana i kiedy się kończy ochrona tego projektu, bo można by to zaadaptować na coś innego. Tu pani burmistrz, pani wiceburmistrz, przepraszam, wypowiedziała się, że to jest troszkę jakby mylące się z prawdą, ponieważ to jest użytkowane dość często, a nawet bardzo często, a ma nawet być jeszcze tam dofinansowane z innego programu i będzie znowu chronione. I tu też się muszę zgodzić, bo akurat rozmawiam też często z panią administrator i znam pana Dariusza, który tam się zajmuje tymi wszystkimi ćwiczeniami. I faktycznie to jest bardzo często użytkowane, także nie wiem skąd, kto to takiego mógł powiedzieć. Ktoś kompletnie chyba nie znający tamtej sytuacji. Ja wiem jedno, to jest bardzo użytkowane i też będę ostrowo, aby tego nie zmieniać. I no, był temat poruszony oczywiście skateparku, że tam ta młodzież użytkuje już, część dzieci także. Szanowni Państwo, naprawdę Was proszę, nie użytkujcie tego, bo jak się komuś krzywda stanie, to będą pretensje do Boga. Dajcie nam jeszcze trochę. Pan burmistrz zadeklarował, że na dniach wystąpi już o ponaglenie, o wydanie decyzji, że może się uda w ciągu tygodnia czy dwóch już maksymalnie otworzyć to oficjalnie, bo też tego chcemy. Ale to niestety, niestety czasami te dokumentacje jak trwają, bo to sanepid, bo to peposz i tak dalej, i tak dalej. No, miejmy nadzieję, że to będzie szybko. Proszę Was, uszanujcie to i nie wchódźcie tam. Póki co. Ja ze swojej strony, no bo jeśli chodzi o sprawy radnych, którzy tam poruszali, to chyba już nie było jakichś takich tam istotnych, które mógłbym pamiętać, bo chyba nie było. Ja może też opowiem troszkę o swoich, bo złożyłem dwie interpelacje, jedną w sprawie, mały moment, bo tutaj, tu. O. Jedną w sprawie Utworzenia nowego etatu przy płycie boiska, przy, ja to nazywam Centrum Sportowym Kargowa, które powstaje powoli, powoli, ale powstaje. O utworzeniu nowego etatu, bo powstaje tam skatepark, ma powstać niedługo pump track, jest tam ta nowa płyta i fajnie jakby tam ktoś o to zadbał, bo nawet ci panowie, co instalowali skatepark, powiedzieli, że te momenty fajnie jakby były raz w tygodniu przeglądane, czy aby się jakaś śruba od tych drgań tego wszystkiego nie poluzowała, bo jak nie daj Bóg ktoś wpadnie w tą śrubę, no to wiadomo, co się może tam wydarzyć, dlatego fajnie, bo jakby tam był etat, jakby ktoś o to zadbał, aby ktoś dbał o te boisko, o to dookoła boiska, o porządek i tak dalej. I to jest jedna z interpelacji. Zobaczymy, co pan burmistrz, jak się pan burmistrz na to ustosunkuje. Druga z interpelacji była odnośnie, o właśnie, orlików. Żeby jeden z orlików, ja oczywiście proponuję ten koło byłego gimnazjum, aby był całodobowo otwarty, podkreślam otwarty, nie oświetlony, otwarty, oczywiście bez budynków, ale chociaż boisko, no bo tego nikt nie będzie po nocach chodził zamykać, tak? A do 24 z czujką ruchu niech świeci światło, tak? Jeżeli nikogo nie ma, to się nie świeci, a jeżeli jest, to o 24 tak czy siak gaśnie ostatecznie. No bo godzina, byłem ostatnio sam, widziałem, tam młodzież była godzina 18 z hakiem przed 19, już było szarawo, a nawet ciemno. No, młodzież weszła tam, wiadomo, swoimi sposobami, troszkę nam niszcząc ogrodzenie. No ale co zrobić? No przecież ten kompleks ma służyć dzieciom, młodzieży i starszym też, jeżeli oczywiście mają taką potrzebę. No i kiedy, jeżeli nie w weekend? Kiedy, jeżeli nie wieczorami? Dlatego otwórzmy to, stawmy im, niech korzystają. Tam nie powinno tak ludziom przeszkadzać. A jeżeli to będzie przeszkadzać, no to zwłaszcza ten drugi orlik. Zwał jak zwał, no dla mnie to jest też tam jeden grzyb, ale żeby ta młodzież miała dostęp do oświetlonego, a nie tam po ciemku grać. To było w sprawie... Aha, no tu jest w sprawie tego... No. I to chyba było na tyle, jeśli chodzi o poruszanie się wątków. No, mogę tylko powiedzieć tyle. Ubolewam nad tym, że nie jest to transmitowane, czy też retransmitowane dla Państwa, no ale niech żyje demokracja. Niech żyje demokracja. I ja to szanuję, skoro taka była wola radnych. Tak też będzie, tak też pozostanie. Ja tylko Państwa zapewniam, że ja nie miałem z tym problemu, aby się wypowiadać wcześniej swobodnie. Teraz postaram się Państwu na bieżąco, po każdej komisji, w miarę możliwości, póki będę jeszcze pamiętał, Referować. To dobre słowo. Referować posiedzenia trzech połączonych komisji. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Państwu. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, jeżeli macie jakieś wątpliwości, piszcie, dzwońcie, macie mój numer, macie mnie na Facebooku. Dawajcie znać, jeżeli będę mógł w czymkolwiek pomóc. Byłem, jestem, będę. Szanowni Państwo, kłaniam się nisko, Przewodniczący Rady Miejskiej. Pozdrawiam.